Cześć, witajcie drodzy czytelnicy i słuchacze radia w kolejnym filmie Beauty. Ten film powstał we współpracy ze sklepem internetowym India Cosmetics. Dzięki nim dostałam tutaj takie fajne szampony skarby z serii Skarby Polesia do przetestowania. Jak widzicie, już jestem po testach. Zaraz Wam opowiem, co o nich myślę, więc najpierw intro i zapraszam do oglądania.
Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Seria Skarby Polesia jest to seria naturalna, gdzie kosmetyki są bez parabenów, bez SLS-ów. Tutaj macie takie małe adnotacje wyjaśniające, co to dokładnie jest. I miałam okazję przetestować szampony, dwa to są szampony w takich fajnych opakowaniach. Może na początku powiem, co sądzę o opakowaniach, a potem przejdziemy do zawartości. Jeśli chodzi o opakowania, to są fajne, są małe. Ogólnie każdy z tych szamponów ma 250 ml. I myślę, że fajnie sprawdzi się przy na przykład podróżach, ponieważ oprócz tego, że szampony są bardzo wydajne, o czym zaraz powiem, to zmieszczą się fajnie do walizki, bo są małe. Ale to nie jest żaden minus, że one są małe, ponieważ szampony są bardzo gęste. I tak naprawdę testowałam je prawie cały miesiąc i zużyłam tyle. I drugi testowała też ze mną mama, przypominam. Także szampony są bardzo wydajne, ponieważ cała konsystencja tego szamponu jest gęsta. Dobrze, przejdźmy najpierw do szamponu rumiankowego. Jest to szampon rozjaśniający i zmiękczający do włosów blond. Szczerze mówiąc, już po pierwszym myciu miałam odczucie, że rzeczywiście ten szampon tak po prostu wydobywa całą głębię tego mojego koloru i te włosy po większej ilości myć stają się jaśniejsze. Zresztą na czym bardzo mi zależało, ponieważ ja dążę do tego, żeby mieć jak najjaśniejsze włosy, więc to akurat na plus w tym szamponie. Włosy są jaśniejsze, to tak jakby na przykład pójść na dwór, słońce nas mocno złapie, mocno nam rozświetli, rozjaśni te włosy. To tak rzeczywiście po kilku już myciach widziałam zauważalne rozjaśnienie moich włosów. I jeszcze tutaj szampon dodatkowo właśnie tak jak wspomniałam, zmiękcza delikatnie włosy. Fajnie by było też używać tego szamponu z odżywką, bo jednak ja mam włosy, bo zapomniałam o tym wspomnieć na początku filmu, ja mam włosy łatwo plączące się, puszące się, I rzeczywiście potrzebowałam jeszcze odżywki, więc może fajnie by było, jakby firma Skarby Polesia albo właśnie do sklepu internetowego India Cosmetics właśnie wpłynęły może jakieś odżywki do rozczesywania, że można by było na przykład kupować komplecik. Dalej przejdźmy do szamponu z czarną rzepą. Szampon z czarną rzepą, powiem szczerze, że bardziej, dużo, zdecydowanie bardziej mi się podobał. Ten szampon wzmacnia włosy. Po umyciu włosów naprawdę włosy są takie mocne. Dlaczego na tym mi zależało? Jak wiecie lub nie wiecie, przechorowałam koronawirusa i bardzo dużo włosów mi wypadło wtedy i zależy mi na mocnym wzmocnieniu włosów, dlatego jak najbardziej na plus. Rzeczywiście po tym szamponie on chroni nasze włosy przed wypadaniem, także tutaj idealny dla mnie moim zdaniem. Tu widziałam naprawdę bardzo zauważalny efekt tego wzmocnienia i rzeczywiście te włosy nie wypadają, tak jak zazwyczaj mi wypadają. Bardzo podoba mi się estetyka tych opakowań, ponieważ są one małe, są przejrzyste, widać dokładnie, co to jest, także tu akurat super, na plusik.